Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i prowadzę bloga książkowego Górowianka. Dzisiaj zapraszam Was na spotkanie z książką Karola e, Grzegorza Kasdepke, e, Drużyna pani Miłki, e, czyli o szacunku, odwadze i innych wartościach. E, jest to publikacja, e, kolejna publikacja Grzegorza Kasdepke, którego, obok których e, nie potrafimy przejść obojętnie. Cała nasza przygoda z tym pisarzem zaczęła się od książki o A ja nie chcę być księżniczką, no, powieści o dziewczynce, która wolała być smokiem. No i tak już nam zostało. Później były ufolutki, był Ciumćma, był różne wyprawy i tak dalej. Cały zaskakujący świat, był detektyw Pozytywka, no i właśnie pani Miłka i jej przedszkolaki. Mimo że moja córka chodzi już do szkoły, to e, panią Miłkę nadal uwielbia e, i pomysłowe przedszkolaki. A mamy tu małą grupkę dzieciaków, e, które przeżywają różnorodne emocje i uczą się ważnych w życiu spraw. E, tym razem akcja toczy się wokół piłki nożnej. Wcześniejsze tomy były poświęcone te, między innymi e, temu, skąd biorą się dzieci, e, w jaki sposób e, można świętować i tak dalej. E, tym razem dzieciaki przekonują się, że trening czyni mistrza i warto czasami poświęcić dużo czasu, energii i e, pozwolić sobie na fantazję, bo nie zawsze trzeba mieć piękne boisko, aby e, móc trenować w piłkę nożną. Polecam i do zobaczenia.